Siemaneczko, z tej strony Hugo89, a to nietypowy filmik, bo poradnik, jak zainstalować, jak podmienić teksturki do gry Minecraft. A więc tak, z internetu pobieramy plik terrain.png. Tak. Odpalamy. Najlepiej wpisać po prostu alfa. Minecraft. I tu będą właśnie takie różne pliki. Tak, jak widać tutaj jest nasz cobblestone, który my będziemy potrzebowali, a więc tak, bo ja dzisiaj zainstaluję, czyli tak możemy już zamknąć nasz internet. My dzisiaj sobie podmienimy dwie teksturki, jest to cobblestone mossy i zwykły cobblestone. One są takie bardziej czarne. Czyli tak, otwieramy nasz plik. Otwieramy nasz plik terrain. Następnie otwieramy go za pomocą Painta. Teraz przybliżamy. Bierzemy, zaznaczamy oba te. Najpierw tak. No wiadomo, jak to. No, bo to już jest w sumie najprostsza rzecz. Wziąć i to zaznaczyć i zapisać dwa pliki. A ja już tu je przygotowałem. Następnie wpisujemy w start procent app data procent i potwierdzamy enterem. Ale ten, kto już kiedyś wpisywał to, może wystarczy kliknąć znaczek Windowsa i R na swojej klawiaturze. Następnie klikamy OK. Otwieramy w .minecraft versions i wersję, na której aktualnie gracie. Otwieramy folder. Otwieramy plik główny za pomocą archiwizera WinRAR bądź innego archiwizera. Następnie, przepraszam, następnie Assets, Minecraft, Textures i Blocks. I tu mamy wszystkie bloki, jakie znajdują się w Minecrafcie. Widzicie, jest kowadło na przykład.
Tu nie wiem, na przykład jest bookshelf. No to są wszystkie te pliki. I teraz bierzemy nasz cobblestone i wrzucamy tutaj. No i klikamy OK. On się automatycznie zamieni. Widzicie, teraz już jest cobblestone i jest old texture. Następnie bierzemy nasz cobblestone mossy i także go tutaj przerzucamy. Klikamy OK. Teraz nasz cobblestone mossy też jest już taki czarny. Teraz przedstawię, jak to wygląda już w praktyce. No, co jest? Chwila. Coś się zwiesiło. Okej. O, tak. On się czasami zwiesza ten launcher, gdy się za szybko kliknie przycisk play. <clears throat> Dobrze, mi się już Minecraft załącza. Widzicie? Hop. Flot. Nie wiem czemu. A, kurczę. Chwila. Creative. Create new world. Czekam, aż się stworzy. Ok, jesteśmy już na naszym świecie. Jak widzicie, nasz cobblestone. Tak samo jak półpłytki. Ten cobblestone. Płytki, schodki. Wszystko, co jest koblowe, to murki. Dźwignia bodajże także. Dobrze, czyli tak, hop, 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 hop. No i oczywiście dźwignia. Tu jak widać wszystko jest. Uuu. Dobrze. Ja myślę, że pomogłem. Także łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No co, no i cześć!